Dzień dobry, witam Państwa. Zaczynamy dzisiejszy odcinek. Ja nazywam się Adam Kleczewski, jestem członkiem Stowarzyszenia Budowniczych Domów w Polsce. Jestem też współorganizatorem w tej chwili Akademii Budowy Domu. <clears throat> No, jakiś czas temu, jakiś czas temu powiedziałem kilka słów o podstawowych problemach w procesie inwestycji tutaj w, w grupie w pierwszym odcinku. Dzisiaj bym chciał troszkę ten, ten problem rozwinąć. No generalnie w procesie inwestycji z moich obserwacji takich długoletnich wynika, że inwestorzy, inwestorzy przystępując do takiego procesu, już nawet też będąc w trakcie takiego procesu, często szukają różnego rodzaju porad. Z tego, co ja obserwuję, porady najczęściej to są porady z takich ocenianych przez inwestorów wiarygodnych źródeł, czyli na przykład z doświadczeń sąsiadów, czy z doświadczeń rodziny, tak, ludzi, którzy już po prostu przez ten proces inwestycyjny przeszli. Często oczywiście są to podpowiedzi szczere, tak, mające na celu po prostu pomóc nam, pomóc inwestorowi w, w budowie tego domu, ale często są to właśnie odpowiedzi niefachowe. I z moich obserwacji wynika, że tego typu po prostu podpowiedzi, sugerowanie się takimi podpowiedziami ze źródeł niefachowych, aczkolwiek przyjaznych nam, ale niefachowych, no po prostu odbija się, odbija się takim czymś, że niestety te problemy na tych budowach lub nawet błędy na tych, na tych kolejnych budowach realizowanych za pomocą takich, takich po prostu podpowiedzi są powtarzane. Ja po prostu widzę, że nie zawsze inwestorzy chcą kierować się w procesie inwestycji podpowiedziami, podpowiedziami ludzi zaangażowanych w ten proces, fachowców, czyli architektów, konstruktorów, geodetów, geologów, kierownika budowy, inspektora nadzoru, bo tutaj, gdyby to się miało odbywać w taki sposób, no to oczywiście, oczywiście no ten, no, no ja bym był po prostu spokojniejszy i te moje zebrane obserwacje prawdopodobnie wyglądałyby inaczej. Natomiast ta metoda gospodarcza właśnie w naszym kraju powoduje taki dosyć no, swobodny przepływ informacji. Często też te takie porady budowlane odbywają się właśnie w grupach podobnych do, do naszej na, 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 na Facebooku czy, czy na jakichś forach budowlanych, ale one również są emitowane przez, przez ludzi, którzy no, często są po realizacji jednej inwestycji budowlanej przez inwestorów i oni, no, ci inwestorzy czują taką potrzebę edukowania innych i, i niesienia, że tak powiem, podpowiedzi innym osobom.
No i czasami czytam te wypowiedzi i, i o zgrozo, no po prostu niestety w większości przypadków te podpowiedzi właśnie na forach, te tasiemce takie, gdzie tam te dyskusje się toczą, no zawierają bardzo liczne niedomówienia, bardzo liczne błędy, bardzo liczne braki albo na przykład też takie wypowiedzi, które same w sobie no, mogą być poddawane różnym interpretacjom, ponieważ są to wypowiedzi czy podpowiedzi po prostu niepokończone. Ja bym chciał namawiać Państwa, inwestorów do tego, by w tym procesie inwestycyjnym realizowanym nawet metodą gospodarczą po prostu sugerować się podpowiedziami osób uprawnionych, tak? Czyli pytać, czy dana osoba ma, jakie ma uprawnienia, kim jest, czy jest kwalifikowanym, uprawnionym geodetą, geotechnikiem, czy jest konstruktorem, czy jest inżynierem budownictwa, czy jest kierownikiem budowy, jakie uprawnienia posiada. Mamy też w internecie całą masę szkoleń różnego rodzaju, prowadzonych przez różnego rodzaju trenerów, kursów, tak, płatnych, bezpłatnych, no bardzo różnie to wygląda. Natomiast bardzo często są to osoby, no powiedzmy, traktujące te podpowiedzi zarobkowo, ale, ale są to osoby no, też często z kwalifikacjami, no powiedzmy, no, mocno ograniczonymi. Tak? No tutaj po prostu istotne jest to, by czerpiąc wiedzę dotyczącą poszczególnych elementów budynku, czy poszczególnych, że tak powiem, zagadnień związanych z inwestycją, na przykład zagadnień konstrukcyjnych, korzystać z podpowiedzi konstruktorów, zagadnień związanych z instalacjami, korzystać z podpowiedzi instalatorów, projektantów, którzy po prostu posiadają i kwalifikacje, i, i uprawnienia do, do projektowania takich instalacji. Ci ludzie po prostu mają rozeznanie w technologiach, dlatego że generalnie proces projektowy, taki prawidłowy proces projektowy w budownictwie odbywa się w taki sposób, że zespół projektowy projektujący dany budynek, czy dane rozwiązanie, czy daną branżę po prostu w takim budynku, posiada najczęściej, właśnie musi posiadać, jeżeli to firmuje, uprawnienia państwowe. To obliguje ten zespół do tego, by stosować rozwiązania wychodzące od producentów zgodnie z wytycznymi producentów. Czyli taki zespół projektowy, podchodząc do danego rozwiązania, starając się je umieścić w projekcie, czy zaproponować inwestoro-, inwestorowi, konsultuje elementy tego projektu po prostu z dostawcą danej technologii. I to się oczywiście wiąże też z gwarancjami. Inwestorzy indywidualni bardzo często o tym zapominają i albo nie wiedzą po prostu o tym, nie tyle zapominają i stosują często właśnie takie rozwiązania półsystemowe. To znaczy bardzo często ja na przykład miałem takie, takie przypadki, że, że ktoś mi mówi, no buduję dom w technologii na przykład Ytong.
Okazuje się, że takie wyobrażenie czy takie stwierdzenie bardzo często jest też używane przez inwestorów wtedy, kiedy oni po prostu kupują pustaki Ytonga i już podsumowują to w taki sposób, że u mnie występuje technologia Ytong. Bardzo często właśnie producenci, czy Ytong, czy, czy inni producenci właśnie, czy, czy, czy Fermacell, czy, czy, czy Knauf, czy, czy Steico, czy Porotherm, Wienerberger, Jopek, różni producenci tak wydają po prostu takie instruktaże do montażu, do stosowania całych kompletnych systemów. Można z nich korzystać i właśnie projekt, zespół projektowy to jest zespół powołany do tego, by te zastosowania, analizując do umieszczenia w projekcie, wpierw przeanalizował i zastosował w pełnej palecie technologicznej. Natomiast te metody edukowania się przez właśnie no, inwestorów, bardzo często takie, bym powiedział, przypadkowe, kończą się tym, że mamy zbudowany budynek, no powiedzmy z tego Ytonga, ale on nie do końca jest zbudowany według zaleceń tego Ytonga, według tej technologii tego Ytonga i często nawet na forach pojawiają się jakieś problemy, które już świadczą o tym, że po prostu ktoś podszedł do danego zagadnienia, nie zapoznając się w ogóle zupełnie z wytycznymi, z wytycznymi po prostu producenta do zastosowania danej technologii, czy też do, do zastosowania wszystkich obecnych podzespołów tej technologii. Dlaczego to jest takie istotne? Otóż jeżeli korzystamy z jakiejś technologii, a nie uwzględniamy tych rozwiązań instruktażowych danego producenta, to tak naprawdę jako inwestor wyzbywamy się po prostu możliwości reklamowania takiego rozwiązania w przypadku, kiedy, w przypadku, kiedy po prostu pojawiłaby się jakaś usterka czy awaria. Ja tutaj mówię oczywiście o takiej sytuacji, gdzie, gdzie te zmiany bardzo często są no, w warunkach budowy niekoniecznie słusznie i niekoniecznie zgodnie nawet z prawem do końca, tak, na bieżąco wprowadzane przez inwestora, na przykład w związku z tym, że gdzieś dostał jakąś ofertę cenową na jakiś tam element budynku ciekawszą, lepszą, no i tutaj często w konsultacji z kierownikiem budowy, a często nawet nie w konsultacji <laughs> z kierownikiem budowy, stosuje się takiego różnego rodzaju zamiany, konfiguracje, no szczerze mówiąc dowolne i to jest absolutnie no, podcinanie sobie, że tak powiem, możliwości takiej, by kiedyś w przyszłości, w przypadku kiedy nastąpi awaria czy usterka, mieć prawa gwarancyjne. Bardzo dużo takich, takich budynków w Polsce powstaje, właśnie szczególnie tych, które są realizowane metodą, metodą tradycyjną. Także generalnie zalecam po prostu rozmowy na etapie uzgodnień projektowych, uzgodnień technologicznych z doświadczonym zespołem projektantów, takie konsultacje po prostu, by na podstawie tych konsultacji i szczegółów wychodzących z biura projektów dotyczących danej, danego pełnego rozwiązania technologicznego, inwestorzy po prostu budowali sobie harmonogramy zadaniowe, harmonogramy materiałowe i podchodzili do tego procesu inwestycji w sposób taki mocno przygotowany, przemyślany, dlatego że no każda inna, że tak powiem, metoda i taka inwencja własna, twórcza, nawet jeżeli ona wychodzi, tak jak powiedziałem, z takich podpowiedzi szczerych na pozór, tak, ona niekoniecznie, no, że tak powiem, będzie prawidłowa. I nie mówię tu oczywiście, iż takie, takie dowolne podpowiedzi muszą od razu zakończyć się jakąś, że tak powiem, <laughs> klęską na inwestycji, bo to nie w tym rzecz. Natomiast te wady, te usterki, bardzo często one no po prostu w wyniku mieszania technologii dochodzą w jakichś dłuższych okresach, wychodzą w jakichś dłuższych okresach czasu, tak? Także tutaj mimo tego, iż kupując poszczególne rozwiązania teoretycznie mamy jakieś instrukcje i gwarancje, w sytuacji takiej, kiedy nie stosujemy się do nich, nie czytamy ich, nie, nie analizujemy i nie zastosowujemy tych wytycznych od producenta kompletnie, no może się okazać, że po prostu wybudowaliśmy budynek w przekonaniu, iż jest on w jakiejś konkretnej technologii, a tak naprawdę nawet nie mamy gwarancji, ponieważ te no, technologie zostały przez nas, że tak powiem, tak pomieszane, że, że w zasadzie ten budynek już nie ma, nie ma charakterystyki danej, da, danej technologii. Jakie jeszcze istotne takie rzeczy są, żeby omijać te problemy w inwestycji? Ja spotykam się w pracy zawodowej bardzo często z takim zapytaniem od inwestora, ile będzie kosztował dany budynek. No i wywierana jest presja, <laughs> że tak powiem, od razu, by tą ofertę zrobić kompletną, podać cenę. Widzę, że ci inwestorzy po prostu tego oczekują, a też wiem, że bardzo często właśnie firmy na rynku działają w taki sposób, że poddają się takim zapytaniom, czyli jak gdyby z automatu po zapytaniu firma wykonuje ofertę i jest tam jakaś cena ryczałtowa i już. Chcę powiedzieć tutaj, że zrobienie prawidłowej, takiej rzetelnej wyceny, świadomej wyceny na materiałach i kompletnych technologiach nie może odbywać się, to znaczy w sposób prawidłowy w takim, w takim no, bardzo szybkiej relacji, tak? Kwestia zastosowania technologii do danego rozwiązania projektowego wychodzi dopiero no, w wyniku jakichś takich dyskusji, rozeznania tych parametrów, określenia życzeń i, i świadomego działania w odniesieniu do zastosowania konkretnych rozwiązań materiałowych. Czyli tak naprawdę budowa oferty cenowej na wykonanie budynku to jest proces bardzo mocny, bardzo trudny, tak, bardzo żmudny. Więc Ostrzegam przed takim jak gdyby poważnym traktowanie, traktowaniem takich ofert, które po prostu wchodzą nam na realizację budynku w zakresie deweloperskim czy w zakresie pod klucz, gdzie ta cena jest szybko nam podana jako ryczałtowa, bo to świadczy o tym, że dana firma, która po prostu wycenia w taki sposób, ma jakieś swoje przyjęte, przyjęte rozwiązania, parametry i tutaj należałoby po prostu zapoznać się, jakie opcje tak naprawdę w tych parametrach występują. Dzisiaj na rynku mamy przynajmniej kilkanaście technologii i możliwości wykonania fundamentowania. Dziś na rynku mamy przynajmniej kilkanaście technologii wykonania ściany konstrukcyjnej zewnętrznej, przegrody. Podobnie wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o przegrody czy ściany te wewnętrzne, działowe, stropy, poszycia dachowe, parametry dotyczące stolarki okiennej na przykład. A już nie mówię tu o instalacjach, gdzie wiadomo, że no tych instalacji, rodzajów tych instalacji jest bardzo dużo i one charakteryzują się bardzo, bardzo różnymi parametrami. Więc tutaj tak naprawdę, żeby zrobić taką wielowariantową ofertę, no to jest, to jest bardzo żmudny proces kosztorysowy, niezbędny do określenia po prostu wszystkich cen, a, a wcześniej po prostu rozmowa z inwestorem na temat oczekiwań, tak, jakie te standardy, jakie te gwarancje, jakie instalacje, jakie parametry w zakresie energooszczędności inwestor chce uzyskać w swoim budynku, jaką chce uzyskać trwałość tego budynku, jaką chce uzyskać charakterystykę tego budynku, bo jeszcze jest też taka zależność, że dość często technologie, które posiadają katalogowo zadowalające parametry, niekoniecznie muszą być technologiami trwałymi. To, że dziś wykonuje się jakieś tam badanie, powiedzmy na etapie laboratoryjnym, czy na etapie powiedzmy nowego budynku, który, gdzie badamy zużycie energii i wychodzą nam jakieś parametry, które nas zadowalają, to wcale nie, nie musi być tak, że ten budynek po trzech, czterech, pięciu, dziesięciu latach użytkowania nadal będzie te parametry trzymał. Więc tu jest jeszcze taka kwestia, która po prostu jest bardzo istotną rzeczą do omówienia właśnie z projektantami w chwili, kiedy dobieramy produkty, komponujemy je do budowy tego budynku, czyli robimy tak zwaną materiałówkę, tak? Oczywiście razem z, z projektem. Czyli zupełnie, zupełnie rozmijają się te dwie rzeczy, które można określić takimi opiniami, które bierzemy za, za te podpowiedzi, a zupełnie Inną rzeczą jest wiedza tak naprawdę, czyli budując, realizując inwestycje budowy domu czy innego budynku w oparciu o opinię, musimy sobie zdawać sprawę z tego, iż te opinie niekoniecznie no, są, że tak powiem, powiązane z rzetelną wiedzą, tylko opinie najczęściej są doświadczeniami, tak samo opisanymi swoimi własnymi, czyimiś. Tak samo podobnie wygląda sytuacja właśnie z takimi poradami, poradnikami, instruktażami osób zewnętrznych, niezaangażowanych, że tak powiem, bezpośrednio no, we współpracy z producentami, tylko takich niezależnych, którzy wydają różnego rodzaju podręczniki czy różnego rodzaju takie instruktaże. No, trzeba też sobie zdawać sprawę z tego, że często te instruktaże no, są oderwane od wytycznych dotyczących danego materiału budowlanego, tak naprawdę z karty producenckiej. Tylko to są zalecenia jakieś w oparciu o jakieś własne, że tak powiem, przeżycia. Te zalecenia nie muszą być spójne z wytycznymi producenta, który przecież jest gwarantem, że tak powiem, tego materiału, czy też później z, z projektem, który został wykonany przez zespół projektowy, w takim pełnobra-, myślę tutaj oczywiście o takim pełnobranżowym projekcie, w oparciu po prostu o te wytyczne projektan-, przepraszam, producenta. Tak więc no, budowa domu, czy metodą gospodarczą, czy sugerowanie się właśnie różnego rodzaju takimi podpowiedziami ze źródeł, które no powiedzmy niekoniecznie są potwierdzone fachowo, tak, no może, może naprawdę przysparzać bardzo wielu problemów. Wcześniej, później, już w trakcie realizacji, różnie to się układa. No, to jest któryś mój film, ja już, ja już tutaj no, w tej grupie drugi, w innej grupie domy szkieletowe w Polsce, błędy w budowie drewniane, a szkieletowe, to tam zrobiłem kilka filmów na temat technologii szkieletowych przede wszystkim. Natomiast generalnie cała ta problematyka no po prostu bardzo mocno się, się zazębia, powtarza. Już gdybym miał robić kolejny film, to już zupełnie bym się, bym się, że tak powiem, powtarzał w tym kolejnym filmie, więc raczej na tym filmie poprzestanę. I teraz zwracam Państwa uwagę, no, te, te moje obserwacje, te moje doświadczenia wynikają z tego, iż na tym rynku budownictwa jestem no, bardzo długo, ponad dwadzieścia lat, właściwie to już blisko dwadzieścia pięć lat i, i no i niestety, i widzę, że często po prostu no, inwestorzy w tym procesie inwestycyjnym są, są jakby to powiedzieć, no mocno nieporadni, tak, przez, przez, przez stosowanie się do tych różnego rodzaju zaleceń. Dlatego metodą taką na to, żeby omijać problemy w procesie inwestycyjnym, To jest bardzo rzeczowa rozmowa na początku z architektem, z projektantami branżowymi. To nie ma znaczenia, czy, czy kupujemy projekt typowy, czy, czy realizujemy projekt indywidualny. Określenie materiałoznawca, materiałoznawstwa, poznanie tych wszystkich parametrów i dopiero takie świadome podejście do realizacji, ale również z kierownikiem budowy, który respektuje zalecenia projektowe i który zdaje sobie sprawę z tego i chce prowadzić proces inwestycyjny w taki sposób, żeby to architekci i projektanci mieli ten główny głos, jeżeli chodzi o te założenia projektowe. Tak? Czyli w takim układzie, że kierownik budowy będzie z Państwem realizował w przyjętej metodzie budowę tego budynku, ale w oparciu o wytyczne projektowe projektantów. I uczulam na to już któryś raz, z uporem maniaka wręcz, i namawiam serdecznie Państwa do tego, by po prostu, by po prostu korzystać z tych źródeł wiedzy, no takiej potwierdzonej uprawnieniami państwowymi, tak? Bo ci ludzie wszyscy, których wymieniam w tym procesie inwestycyjnym, oni posiadają kwalifikacje, czyli tutaj jest sytuacja taka, oczywiście błędy też się zdarzają, tym bardziej właśnie należy korzystać właśnie z usług i z takich rozwiązań potwierdzonych przez fachowców uprawnionych, przez specjalistów w danych dziedzinach, dlatego że oni są ubezpieczeni, tak jak lekarz, tak jak prawnik, posiadają polisę O C. I tutaj w przypadku, że tak powiem, takich no, problemów powiedzmy z daną technologią, z danym rozwiązaniem gdzieś tam później po czasie, ten proces ewentualnej usunięcia usterki, tak, reklamacyjnej jest dużo, dużo prostszy. No wydaje mi się, że no tu ja już wiel-, dużo więcej do powiedzenia nie mam. Oczywiście te moje filmy, ja nie ukrywam, one są wstępem do Akademii Budowy Domu, do uczestnictwa, w której zapraszam wszystkich, którzy to, tą, że tak powiem, to spojrzenie mają podobne do, do tego prezentowanego przeze mnie. Poniedziałek, najbliższy poniedziałek mamy w Warszawie w godzinach popołudniowych spotkanie członków z Akademii Budowy Domu. Jeżeli chcielibyście Państwo, bo być może tutaj jest ktoś z branży, dołączyć do, do tej grupy, ja serdecznie zapraszam do kontaktu. Będziemy ten, że tak powiem, proces edukacyjny wdrażać, prowadzić dla inwestorów, zresztą nie tylko dla inwestorów, coraz szerzej, ale w szerszym gronie. No ale w oparciu, że tak powiem, o taką filozofię właśnie, że, że projekt jest rzeczą bardzo istotną, tak, że tutaj no, uczestnikiem tego procesu projektowego jest architekt, jest, jest konstruktor, jest ten zespół projektantów branżowych, natomiast kierownik budowy ma odpowiedzialność wykonawczą, czyli ma stosować zalecenia projektowe. No i w ten sposób chciałbym zakończyć ten, ten drugi odcinek. Myślę, że Myślę, że trochę Państwu no, podpowiedziałem. Jeżeli ktoś z Państwa miałby jeszcze jakieś tam, powiedzmy, pytania gdzieś w toku inwestycji, to proszę o kontakt. Postaram się też coś tam zawsze podpowiedzieć w taki sposób, żeby, żeby to było, żeby ten proces realizacji inwestycji był dla Państwa po prostu bezpieczny i, no i maksymalnie no, prosty, tak, o ile to <laughs> jest tylko możliwe. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo, dobrego dnia i do usłyszenia, do zobaczenia przy następnym razie. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.